Dzisiaj, moi drodzy, wybraliśmy się zwiedzać Wilczy Szaniec. Miejsce, które chyba każdy Polak powinien zobaczyć. Także słuchajcie, idziemy dalej. Nie wiem, czy to można nazwać zwiedzać, no ale obejrzeć, pokazać dzieciom, kto tu zarządzał, kto tu zamieszkiwał, żeby wiedzieli. Taki, tak trochę lekcji z historii na, na żywo. Słuchajcie, tutaj trzeba przyjechać i to zobaczyć, bo ogromne wrażenie to robi. Na pewno kamera tego tak nie oddaje, nie odzwierciedla, tak jak zobaczenie tego na żywo. Są dwie trasy, żółta i czerwona. Żółta jest krótsza, czerwona dłuższa, ale idźcie tą czerwoną.
Słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Tak sobie siedzimy teraz na kawie po zwiedzaniu Wilczego Szańca. Zobaczcie, tutaj macie miejscówę na ognisko. Stoliki drewniane, miejscóweczka. Nie wiem, co prawda pewnie coś trzeba zapłacić za, za drewno. Tu macie namiot, można się schować. Ale dla kamperowców i dla osób jeżdżących z przyczepami, zobaczcie, co tutaj jest miejsce, gdzie można zaparkować. Nie wiem, czy na całą noc tutaj można zostać, ale generalnie można zaparkować, podłączyć się pod prąd, zrobić serwis kampera, czy tam przyczepy. Jest woda, gniazdo prądowe, także zobaczcie. No, macie gniazda, siła i jeszcze większe, no i woda, a woda leci. Leci woda, słuchajcie. Także macie, macie takie miejscówki, parcele dosyć szerokie. No i tak to wygląda, słuchajcie. Idziemy zobaczyć, może gdzieś tam jest jakaś y, informacja, ile to tutaj kosztuje taki wjazd na kamp, y, parking camp, także zaraz wam o tym opowiem. Chłopaki tam siedzą sobie z Magdą na gofrach i przy kawce. Tutaj mamy nadleśnictwo, regulamin kempingu, Wilczy Szaniec, zasady. Pole jest czynne od pierwszego kwietnia do trzydziestego października, również w wolne dni i święta. Doba trwa od piętnastej w dniu przyjazdu do dwunastej następnego dnia. Na terenie pola kempingu cisza nocna dwudziesta druga do siódmej rano, czyli na noc tutaj normalnie możecie, możecie pozostać. Jedyne nie wiem, no to odnośnie ceny tego, ale, ale się dowiem, to wam dogram najwyżej. Ale widzicie, można z przyczepą przyjechać śmiało i kamperem zaparkować. Tutaj jest główny wjazd na, na parking. No i tak to, tak to wygląda, słuchajcie. Tak macie tutaj Miejscówki do kamperów i do przyczep. Także myślę, że tutaj każdy coś dla siebie znajdzie. Dobra, idę dalej na moją kawkę mrożoną. Chłopaki wzięli sobie po gofrach, a Madzia oczywiście złoty napój. Także idziemy. Tutaj stoimy zaparkowani. Słuchajcie, jesteśmy w Mamerkach. Wchodzimy do tunelu. Zobaczymy, jak tam wygląda. Dobra, słuchajcie, tak na szybko, każdy jest głodny. Tu macie wieżę w Mamerkach widokową. Tak to wyglądało. Idziemy, byliśmy w jednym tunelu, gdzie nagrałem wcześniej, także teraz idziemy dalej. Tu ubocik stoi pod ziemią. Chodźcie ze mną. Idziemy na dół teraz w muzeum, zobaczyć, co jest na dole.
Okej, to idziemy. Jesteśmy teraz w tych największych bunkrach. Zobaczcie, mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomieszczenia. Schron pięć pomieszczeń, schron dwa pomieszczenia, stacja transformatorowa i budynki ceglane nieistniejące, czyli w rozbiórce. Słuchajcie, za chwilę mi się może baterię rozładować, także ile mi się uda nagrać, tyle nagrywam. No, nie wiem ile ma wysokości, trochę, ale trochę ma. Powolutku, powolutku, pomalutku. Ahoj, pozdrawiamy was widzowie. Dobra. Będziecie pewnie pisać w komentarzach, że to nieodpowiedzialne, bez zabezpieczeń. Wiem o tym. Ale już schodzimy do chłopaków. No i tak to wygląda. Wejście do góry. Tu mamy kolejny bunkier. Cześć, cześć, znowu jesteśmy. Wróciliśmy z bunkrów, wszyscy głodni, no to wjechaliśmy do Giżycka. Jesteśmy w knajpce Browar Chmury. Dzisiaj jemy sobie z takim widokiem. Wczoraj tu byliśmy w tym porcie jachtowym, a dzisiaj sobie jemy, także za chwilę zobaczycie, co zamówiliśmy. Bao, bułeczki bao z szarpaną wieprzowiną. Szarpana wieprzowina na pewno dobra?
No bo taka jestem.
Nie?
No bo nie umiesz mnie nosić tego. Nie chcę jeść.
Proszę, dzięki.
Nie, bo ja nie jem.
No nawet są talerzyki. Chmury. Browar. Chmury, browar. Wszędzie chmury, browar. Carbona, nie carbonara, tylko margarita i carbonara. Dobrze, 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 dobrze. Zobaczcie, widzicie ich?
Chociaż, no nie, nagrywaj mnie.
Ich zachciankę?
Nie za chciankę, tylko się zgodziliście.
Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Zamówiliśmy tutaj na kemping dzięki uprzejmości pani z kempingu. Mogliśmy zamówić na jej adres. Coś do zabawy zamówiliśmy. A co to będzie, zaraz się okaże. Skoro jesteśmy nad wodą,
Zaraz się dowiecie.
to nie mogłoby zabraknąć
Super.
czegoś takiego. O, kartona. Trzymaj.
Daj karton. Karton mi się przyda, Juniek.
Jest coś takiego. Nie wiadomo co.
Nie gram w grę, rozumiem, potrzebuję chwili. Ja chcę tylko z tobą być.
Pompka.
Na zawsze zostać z tobą chwilę, gdy gram w Minecraft.
I co jeszcze? I coś takiego. Nie wiadomo co to jest, ale zaraz się dowiecie.
Turbina monitor, to się tak robi. Widzicie tu, patrzcie. Wtedy się zachyla, włącza i zachyla. Trzeba to na...
No, to się tak łączy.
Chyba zamówiliśmy jakiegoś wieloryba albo rekina. Chyba rekina. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy?
Tato, bo ja to rozwaliłem.
Coś takiego.
To będzie nam przydatne.
Cyk, cyk i cyk. Tu jest chyba... Aha, to są te magiczne maty.
Co robię?
Możesz też to, cyk.
Co?
No, Jasiek składa.
No, tylko za bardzo jeszcze nie wiem do końca. Nie będę robić nic na siłę tak do końca bardzo.
Ale ja tu jest, yy, cześć widzowie, ale ja tu jestem w kartonie, ale mam tu jakieś rzeczy, mam jakiś paproch. To jest niepotrzebne, więc do widzenia. Tu mamy drugi paproch. Jakiś taki, taki. Taki.
No, to pompuję.
I tu mamy trzeci. To ostatnie. I teraz się zamykamy. Pa, pa!
A, czekaj, pomogę ci.
A, nie zamykaj mnie.
Słuchajcie, zobaczcie. Generalnie nam zajęło to chyba z pięć minut. Montaż bardzo prosty i łatwy. Macie do tego, do tego macie specjalnie dedykowaną z tą końcóweczką pompkę.
Przyjemne.
Worek mamy do całego supa. Dodatkowo yy, mamy zestaw naprawczy, czyli klucz tutaj do wymiany zaworka, uszczelka jest. Jest mata do, yy, w razie czego do załatania dziurki z klejem. Jest spinający pas.
Wytrzymamy, nie?
No i co? I tutaj jeszcze dodatkowo ta płetwa, którą musieliśmy wpiąć, tą trzecią. Yy, no i, i tyle. I tak naprawdę, tak naprawdę złożyliśmy wiosło, no i deska gotowa do użytkowania.
No i tyle. Ja będę zakończał.
Zobaczymy po prostu za chwilę, jak to yy, działa.
To pomóżcie mi ktoś, nie?
Pa! Pa, pa! Pa!
Nara.
Pierwsze pływanie chłopaków. No i chłopaki popłynęły w rejs po jeziorze Niegocin. Jezioro Niegocin między Rydzewem, na którym się znajdujemy, na kempingu Echo, a Giżyckiem tam po drugiej stronie jest miejscowość Giżycko. czternaście kilometrów od Rydzewa.